Witam moi drodzy na kanale Fantazja Azja. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym będziemy malować figurki, a konkretnie będzie malowanie figurki z gry Warhammer Age of Sigmar. Taki właśnie oto Minotaur z armii Lumineth Realm Lords. Zatem zapraszam Was na filmik, ja jestem Emil. Zaczynamy. I od razu chciałem zwrócić uwagę na to, że planowałem nagrać filmik troszeczkę inaczej. Zanim zacząłem malowanie, to plan był ogromny, bardzo ambitny, że będę malował wszystkie najbardziej protechniki, jakie tylko mogę znaleźć w internecie, jakie mi do głowy przyjdą. Jednak co się okazało, że pomalowałem całą figurkę przy pomocy tylko i wyłącznie farb contrast, korzystając również z pomocy suchej farby dry białej. Co się okazało, że bardzo ciekawie i bardzo fajny efekt można uzyskać, malując właśnie kontrastami takie tutaj krawędzie przy zbroi, co uważam, że nie jest najlepszym pomysłem dla osób, które nigdy nie malowały czegoś takiego, bo jest to troszeczkę skomplikowane. Musimy pamiętać o tym, że farba kontrast jest bardzo rzadka i trzeba bardzo delikatnie, ostrożnie robić. Jednak okazuje się, że całkiem fajny efekt można uzyskać i dzięki temu, że udało mi się to zrobić praktycznie na samym początku, jakoś potem już kontrasty same zleciały, troszeczkę właśnie suchej farby, więc myślę, że można się będzie dzisiaj troszeczkę zainspirować jakimiś takimi dziwnymi pomysłami na malowanie. Ja zawsze staram się malować troszeczkę szybciej, żeby to było fajnie wyglądało, żeby się w miarę szybko malowało, żeby nie siedzieć, nie ślęczeć nad figurką nie wiadomo ile tygodni. Chociaż muszę przyznać, że malowanie tych krawędzi troszeczkę czasu trzeba było na to poświęcić. Staram się zawsze coś ciekawego wymyśleć. Jakieś nowe techniki, jakieś może troszeczkę właśnie fajne kolory połączyć, żeby to wszystko nie wyglądało tak samo jak właśnie oryginalna figurka, żeby te, te wszystkie figurki nie było, nie były kopią każdej następnej, jaką mam na stole, więc staram się zawsze coś takiego kombinować. Więc myślę, że można się będzie dzisiaj fajnie zainspirować. Zatem przechodzimy do malowania, zaczynamy, nie ma co więcej gadać. Najpierw musimy sobie przygotować figurkę. Dobrze jest ją oczyścić, odtłuścić, żeby nam farba nie, nie uciekała z figurki. Jeżeli mamy jakieś takie zanieczyszczenia lub mamy jakieś takie niepołączone krawędzie lub coś gdzieś tam nie do końca wygląda tak, jak być powinno na figurce, czasami to jest efekt jakiejś tam konwersji, czasami to jest efekt jakiegoś złego wycięcia elementów figurki z wypraski i wtedy możemy skorzystać z takiej plasteliny dwuplasti- dwuskładnikowej zwanej Green Stuff. Kiedy odetniemy sobie taki kawałek właśnie taki, takiego materiału, zmieszamy ją z, razem ze sobą, wtedy powstaje kolor zielony i właśnie stąd pochodzi nazwa Green Stuff. Ważne jest to, że jest to taki fajny materiał, który możemy właśnie wykorzystywać jak plastelinę, jak modelinę. Możemy ją wypełniać jakieś szczeliny, możemy tworzyć jakieś fajne rzeczy, możemy zrównywać jakieś elementy na figurce, dzięki temu nie będzie widać właśnie jakichś niedociągnięć, jakie zrobiliśmy podczas sklejania, lub jeżeli nawet właśnie chcieliśmy robić jakąś konwersję i nam nie, nie, nie wszystko do końca pasuje tak, jakbyśmy oczekiwali, to właśnie Green Stuff nam przychodzi z pomocą.
Ważne jest to, że kiedy korzystamy z Green Stuff, musimy pamiętać o tym, że jest to dosyć lepka materia, więc jeżeli będziemy tylko i wyłącznie pal- palcami korzystać lub jakieś takie mamy fajne narzędzia, którymi będziemy to wszystko próbowali sobie wygładzić, dobrze jest co jakiś czas lekko je namoczyć, żeby właśnie nie przyczepiała nam się ta cała nasza plastelina, ten cały nasz Green Stuff do naszych narzędzi, do naszych palców. Po wyschnięciu Green Stuff przypomina teksturalnie troszeczkę plastik, więc bardzo fajnie się to złączy z naszą figurką i nie będzie widać jakichś takich dziwnych niedociągnięć. Następnie jak to wszystko ładnie wyschnie, psikamy sobie teraz jakimś tam podkładem. Ja od kiedy zacząłem malować kontrastami, to korzystam tylko i wyłącznie z jasnych podkładów, biały, jakaś kość słoniowa albo jakiś taki bardzo jasny, szary odcień podkładu. Zostawiamy to na chwilkę, żeby to nam oczywiście wyschło. I zabieramy się już za stricte malowanie naszej figurki. Na początek zaczniemy malować naszą zbroję przy pomocy farby Contrast Apothecary White. I tutaj chodzi przede wszystkim o to, żeby wszystkie te elementy, które są jakieś takie, bo nasza zbroja jest bardzo właśnie pełna w szczegóły, dużo jest detali i będzie fajnie, jeżeli cały ten ciemniejszy odcień naszego kontrastu wpłynie w te wszystkie zakamarki, a biały odcień, szary, taki bardziej szarawy, to jest taka dziwna, taka brudna biel, zostanie nam na zbroi.
Jak to wszystko wyschnie, zabieramy się za metodę suchego pędzla. I tutaj już właśnie korzystam z takiego roztrzepanego pędzelka. W tym momencie akurat nie bardzo się przejmuję na to, nie bardzo przejmuję się tym, ile mi się farby nabierze. Jeżeli troszeczkę za dużo nabiorę, to się nic złego nie stanie, bo akurat chcę uzyskać tutaj biały kolor i żeby właśnie w tych detalach na zbroi było tylko i wyłącznie taki delikatny szary odcień, czyli właśnie który uzyskaliśmy z farby kontrastowej. Następnie zabieramy się za malowanie góry, która jest na plecach naszej figurki. Korzystamy z farby contrast Gore Grunta Fur. Oraz również malujemy złote części zbroi, czyli to, co będziemy chcieli, żeby jakoś tam miało taki właśnie złotawy odcień. I tu akurat farbę, jaką korzystam, jest to Iyanden Yellow. Bardzo fajna, moja ulubiona, bardzo fajna farba, jedna z moich ulubionych.
Jak już to zrobimy, zabieramy się za drajowanie, czyli również metoda suchego pędzla i tutaj już podrajujemy sobie naszą, podrajujemy przy pomocy suchego pędzla, właśnie pomalujemy naszą górę i od razu widać już w tym momencie, jak zaczynamy nabierać to wszystko kształtów, jaki ten kolor, nawet właśnie przy pomocy takiego białego, tylko tu już staramy się troszeczkę delikatniej tej farby nabierać, żeby nie było to tyle farby suchej, suchego draja, tak jak używaliśmy na zbroi, żeby to się tylko i wyłącznie delikatnie nam rozjaśniło, szczególnie te krawędzie, jakieś wystające elementy. Flagi i sztandardy malujemy przy pomocy farby Magos Purple, czyli taki troszeczkę fiolet. Dzięki temu nasza figurka będzie troszeczkę inaczej wyglądała, nie będzie to aż tak wszystko takie biało-złoto. Następnie frędzelki, które są na głowie naszego bohatera i w, w różnych elementach naszej zbroi malujemy przy pomocy koloru takiego niebieskiego. Jest to również kontrast Talassar Blue.
I tutaj akurat będę korzystał z różnych pędzelków, bo możemy, bo zwróćcie uwagę, że jeżeli nakładam troszeczkę większą warstwę, taką szerszą warstwę farby contrast, to korzystam z takiego dosyć cienkiego pędzelka. Jest to pędzelek o numerze zero, jednak jeżeli chcę korzystać również z takiej farby contrast czy jakiejkolwiek innej, to korzystam jeszcze z bardziej cieńszego, troszeczkę bardziej cieńszego pędzelka, który niestety nie posiada numeracji, akurat się nie dojrzałem, ale ważne jest to, że jest to pędzelek, który wykorzystuje się do malowania paznokci, czyli możemy w takich miejscach, gdzie się kupi jakieś są te sprzęty, czy jakieś w ogóle rzeczy, akcesoria do malowania paznokci, tam bardzo możliwe, że znajdziemy taki pędzelek. I jest to pędzelek bardzo fajny, bardzo cienki, dość wysoko, odpowiednia długość, włosie też jest bardzo dobre, dzięki temu nam to się wszystko fajnie trzyma i możemy przeciągać bardzo delikatnie, bardzo powoli nabierać farbę i możemy robić takie dłuższe, fajne, wzorkowe elementy, dzięki czemu możemy właśnie takie cienkie jakieś pas, paseczki, czy jakieś cienkie jakieś elementy zbroi, czy czegokolwiek na naszej figurce możemy całkiem fajnie, równo pomalować i również właśnie przy pomocy farby contrast, dzięki czemu nam to się nie rozchlapie, nie rozmarze. I teraz zabieramy się za najtrudniejszą rzecz, czyli właśnie nasze złocenia i krawędzie naszej zbroi. Tu już będziemy właśnie korzystać głównie tylko i wyłącznie z tego właśnie cienkiego pędzelka i bardzo, bardzo delikatnie nabieramy farbę, żeby to nam za dużo tego nie było, bo pamiętajmy, że kontrast jest to rzadka farba i możemy sobie troszeczkę zachlapać to, co byśmy nie chcieli. Jeżeli coś takiego się stanie, to warto skorzystać sobie z chusteczki higienicznej, która bardzo szybko wciągnie farbę i nie powinno to za bardzo mieć znaczenia. Zawsze potem możemy troszeczkę poprawić ten element, który nam się zabrudził, ale staramy się raczej tego nie robić, więc delikatnie, powoli przesuwamy pędzelkiem po krawędziach. Dzięki temu fajnie nabiera takiego złotawego koloru, prześwit brązu, trochę żółtego, troszeczkę takiego jeszcze jaśniejszego żółtego, więc całkiem fajnie to wygląda. Tu akurat musimy uzbroić się w cierpliwość, bo jeżeli chcemy to naprawdę zrobić bardzo fajnie i żeby to wyglądało ładnie, nie rozchlapać, to musimy powoli, powoli malować, powoli czekać, żeby to wszystko ładnie wysychało, następnie malujemy, ale jak widzicie, całkiem sprawnie to wychodzi, a pędzelek do malowania wzorków na paznokciach, ja aż byłem w szoku, jak niesamowicie się sprawdza w takiej roli do malowania właśnie krawędzi na naszych figurkach.
Następnie zabieramy się za malowanie ciała naszego minotaura, czyli malujemy jego futro, głowę i tutaj skorzystamy z farbki contrast również Aggaros Dunes. Malujemy również rogi przy pomocy farby Skeleton Horde, jednak podczas nagrywania z jakiegoś przyczyny kamerka mi się wyłączyła i akurat tego elementu nie widać, ale właśnie rogi naszego minotaura pomalowaliśmy przy pomocy również farby contrast Skeleton Horde. Następnie zabieramy się za metodę suchego pędzla i również korzystamy z białej farby dry. I tu już będziemy smarować ją tak samo delikatnie, żeby tylko takie pozostałości białe, jakieś rozjaśnienia się stworzyły na rogach oraz na futrze, jak również złocenia na naszej zbroi. Klejnoty oraz kamienie na naszej zbroi pomalujemy Blood Angels Red, również farba contrast i tu akurat również przy pomocy cienkiego bardzo pędzelka, żeby to wszystko fajnie wyglądało. Akurat farba ta contrast idealnie się spasuje do takiego klejnotowego błysku, więc nie trzeba z nią robić, nie, trzeba, nie będziemy żadnego tam rozjaśnienia robić, nie będziemy żadnego drajowania robić, żebyśmy za bardzo nie zmatowili sobie tej farbki, bo ona ma taki, taki krwisty kolor, tak jakby to był faktycznie taki klejnot błyszczący się w słońcu, więc naprawdę bardzo fajny kolor, sprawdzający się idealnie do takich kamienistych, jakichś kamienistych klejnotów, które możemy właśnie znajdywać na naszych figurkach.
Jeżeli chodzi o uzbrojenie naszego Minotaura, to tutaj się troszeczkę pobawiłem kontrastami i nasze młoty pomalowałem przy pomocy trzech kontrastów. Jest to Gryph-Charger Grey, Blood Angel oraz Gryph-Hound Orange. I tutaj wszystkie trzy starałem się mieszać powoli. Najpierw jeden na środku, troszeczkę na brzegach kolejny i potem trzeci jeszcze bardziej na brzegach, żeby to się wszystko tak fajnie złączyło. Ładnie te kolory w siebie przechodziły i całkiem ciekawy efekt możemy uzyskać, bawiąc się właśnie w taki sposób mieszaniem kontrastów. Ale pamiętajmy, że robimy to zanim jeszcze wyschną, żeby to wszystko jeszcze było w miarę wilgotne. Chodzi o ten podłużny młot, to tutaj skorzystałem z farby Talassar Blue oraz Basilicanum Grey. I na koniec pozostaje nam już zrobić tylko drajowanie, czyli właśnie metoda suchego pędzla. I już też staramy się w tym przypadku delikatnie, jeżeli za dużo nam się farby nabierze, gdzieś tam troszeczkę ją zostawić. Ja akurat zawsze sobie muszę spra- sprawdzić na palcach, na dłoni, czy nie mam za dużo tej farby, żeby została już taka pozostałość i wtedy już jadę sobie pędzelkiem po tym właśnie takimi końcówkami roztrzepanymi, żeby to się tylko i wyłącznie rozjaśniło, tylko i wyłącznie te wystające elementy wtedy nabierają takiego jaśniejszego koloru, a pod spodem widnieje ten, przebija się ten ciemniejszy kolor, więc całkiem fajne to wygląda. I figurka jest już gotowa. Tak się prezentuje Minotaur z armii Lumineth Realm Lords. Całkiem fajna figurka, całkiem fajnie to się udało mi pomalować, tak przynajmniej osobiście uważam. Zwłaszcza, że całkiem nowego doświadczenia troszeczkę miałem okazję doświad- doświadczyć, doświadczenia, właśnie malując tylko i wyłącznie kontrastami i jak również malując właśnie te krawędzie, co było naprawdę dla mnie zaskakujące. Miałem mówić, że jest to strasznie jakaś dziwna metoda, nie polecam temu nikomu, ale całkiem fajnie to wygląda i nie muszę kolejnych warstw nakładać, nie muszę jakiegoś takiego specjalnego robić kombinowania, jak stworzyć złoty odcień i całkiem to fajnie wygląda. Ja akurat również nie jestem fanem malowania jakby takich figurek w częściach, czyli oddzielnie głowy, oddzielnie ręce. Akurat w tym przypadku mam zmagnesowaną głowę, żeby korzystać również z innej wersji naszego Minotaura. Tu mam troszeczkę taką inny odcień. To już jest bardziej taki, to mamy króla, to mamy samego jakiegoś tam spirita, więc akurat mamy zmagnesowane tutaj również rączki i głowę.
W tym przypadku okazało się to całkiem pomocne, szczególnie do malowania głowy, czy właśnie tutaj tej części z wewnętrznej zbroi. Więc jeżeli myślę tak jak większość pro, pro, znaczy tych takich e, malarzy, którzy starają się to zrobić jak najlepiej, malując to naprawdę już dobrymi takimi protechnikami, to prawdopodobnie wszystko malują oddzielnie, przynajmniej tak to zwykle ja to widziałem, że jest to malowane. Ja osobiście strasznie tego nie lubię, wolę już widzieć od razu, jak figurka wygląda. Dzięki temu e, jaram się od razu podczas malowania, że widzicie nawet tak jak te góry się malowało. Na początku kolor nałożyliśmy jakiś taki brązowy, troszeczkę jakiś taki futrzany. Jakiegoś takiego szał efektu nie było, dodaliśmy już efekt suchego pędzla, czyli białą farbę dry i nagle już zaczęło to tak wyglądać faktycznie tak trójwymiarowo górzyście, więc, więc całkiem mi się to zaczęło podobać. Dlatego właśnie wolę już malować całą, całą figurkę, jednak właśnie tak jak mówię, w tym przypadku całkiem fajnie to się sprawdziło. Czy możemy właśnie oddzielnie też pomalować te uzbrojenie, więc taką mamy dodatkową opcję. Więc podsumowując, jeżeli byśmy chcieli tak bardzo pro malować, pewnie byłoby dobrze oddzielnie pomalować głowę, czyli tak jak tu malowałem, oddzielnie pomalować ręce, zbroję może też próbować tam jeszcze sięgnąć głębiej do tyłu, bo tutaj na przykład niektóre elementy to ciężko było trafić. Można by pomalować zbroję jeszcze przed, przed przyklejeniem tych całych sztandarów i tych wszystkich banerów. Myślę, że można byłoby troszeczkę głębiej tutaj gdzieś tam sięgnąć jeszcze. Ale nie jest to najważniejsze. Nie, jak, jak mówię, ja nie tworzę tutaj jakiegoś dzieła, które będę wystawiał, nie wiadomo, na jakiejś aukcji czy w jakimś tam muzeum malarskim, żeby to fajnie wyglądało i że tam każdy będzie pod lupą oglądał. Raczej staram się malować to w taki sposób, żeby dało się szybko to malować, żeby to wyglądało jak najlepiej i żeby to się fajnie mi grało tymi figurkami na stole, bo jakby maluję głównie dla siebie pod gry bitewne, więc to jest tak troszeczkę najważniejsze. Jak fajnie będzie figurka wyglądała, fajnie się ją będzie przesuwało na stole, to będziemy bardziej zadowoleni, nawet jeżeli nam nie będzie szło podczas bitwy z przeciwnikiem. I to jest, myślę, najważniejsze, żeby się dobrze bawić, by, czy, czy malując farbki, czy grając tymi figurkami, więc nie trzeba się bać, próbować różnych kolorów, testować. Jak zabrudzimy, to możemy wyczyścić, możemy to wszystko jeszcze raz pomalować, możemy zamalować, nie przejmujmy się aż tak bardzo. To jest hobby, to jest zabawa, to ma nas uspokajać, to ma nam dawać radość. Nie możemy się aż tak przejmować, a jak jeszcze tutaj dodamy jakoś fajnie, e, zrobimy podstawkę, za co się też niedługo będę, myślę, zabierał, więc to wtedy już naprawdę będzie takie dzieła całkiem fajnie wyglądające, a nie będziemy strasznie na to nie wiadomo ile godzin czasu poświęcali. I dzisiaj to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o malowanie figurek. Zwrócę tylko uwagę na to, że następnym razem jak zacznę malować, to myślę, że spróbujemy troszeczkę bardziej już pro, tym bardziej zrobić, czyli niekoniecznie wszystko przy pomocy farb contrast, ale, ale zaciekawiła mnie całkiem nowa rzecz, którą nie jakiś czas temu gdzieś tam mi się pojawiło w internecie, czyli mokra paleta, jest to wet palette, która zmienia całkowicie doświadczenie malowania podobno e, i, i myślę, że to trzeba będzie całkiem z tego spróbować. Jednak ważne jest to, że korzystając z mokrej palety nie będziemy mogli korzystać z farb contrast, więc to będą raczej głównie farby base, czyli podstawowe kolory, Może to jest troszeczkę bardziej opłacalne, dzięki temu nie będę musiał wydawać nie wiadomo jakiej, jakich pieniążków na ogromną kolekcję farb, chociaż mieć kolekcję farb też jest całkiem <laughs> fajnie. Ja lubię rzeczy różne dziwnie zbierać. Ale jeżeli nie chcemy za dużo wydawać, to myślę, że taka mokra paleta może się całkiem fajnie sprawdzić. Wtedy mamy tylko podstawowe kolory, przy pomocy mokrej palety wszystko ładnie mieszamy. Farbki nam bardzo szybko nie zasychają podobno i możemy bardzo dość długo cieszyć się właśnie naszym tym wymieszanym, stworzonym kolorem. No ale zobaczymy, będziemy testować przy następnej okazji i myślę, że spróbujemy właśnie pomalować również Lumineth Realm Lords, bo troszeczkę tych nowych figurek powychodziło, chyba że już dojdzie Revenant Warsong, bo to jest nowa figurka z armii Sylvaneth, co też już nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł ją pomalować, skleić i kiedy wystąpi na pole bitwy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze gadanie, zatem życzę Wam zdróweczka, ja jestem Emil, cześć.